W tym filmie odpowiem na najczęściej zadawane pytania w komentarzach pod moimi filmami. Jedno dotyczy tego, na jakim teksturpaku gram i co to za fajna, śmieszna czcionka, która pojawia się w moich materiałach. Pokażę wam dzisiaj, jak sobie coś takiego samemu zrobić i pobrać. Także oglądaj ten film do końca, jak chcecie więcej takich luźnych filmów, gdzie po prostu odpowiadam na wasze jakieś pytania, bądź coś wyjaśniam, to zostawcie pod tym filmem 500 polubień. Ja już nie przedłużam, miłego oglądania. Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i słuchajcie, to ile pytań dostaję od was cały czas, jakiego teksturpaka używam, co to za fajna, ciekawa czcionka, ponieważ no wyróżnia się ona na tle zwykłej czcionki minecraftowej oraz przede wszystkim zwykłego Minecrafta. No to jest naprawdę niezliczona ilość, nie? Takie komentarze są praktycznie cały czas pod filmami, cały czas dostaję na Discordzie i ogólnie tak, jestem sobie na Lifestealu, ponieważ to jest czcionka i teksturpak, którego używam na Lifesteala. Jak widzieliście na odcinkach z boxa, też miałem ten sam zestaw, dlatego że nie zmieniałem tego. Natomiast generalnie dzisiaj będziemy to pokazywali na Lifestealu, pogramy sobie chwilę na Lifestealu, dlatego że no ostatnio z boxa nie udało się dobić tego progu lajków, który się umawialiśmy. Także jeżeli pod tym filmem zobaczę, że będzie załóżmy 600, bo 600 łapek, po prostu 600 lajków, to nagram dla was po prostu kolejny odcinek z boxa, będziemy kontynuować naszą serię, bo jest tam co robić, oczywiście, że tak. Natomiast dzisiaj będziemy po prostu na Lifestealu, ja chętnie odpowiem na te pytania i pokażę wam zaraz dokładnie, co to za teksturpak, co to za czcionka. I ogólnie teraz się skupcie, proszę bardzo. Mamy to, słuchajcie, właśnie w tym miejscu wszystko ładnie pokazane. Wcześniej grałem na teksturpaku Barebones, to jest też bardzo ładny teksturpak, zaraz wam go pokażę. Ogólnie, czcionka to jest Super RPG Font. Ja też na koniec filmu pokażę wam, jak to oczywiście to pobrać, bo jest to bardzo banalnie proste. Jest to po prostu nakładka nad teksturpaka, co nie? Macie masę różnych nakładek na teksturpaka, tutaj jest po prostu Super RPG Font. Ja wam pokażę oczywiście, jak to pobrać na koniec. Tidefold to jest teksturpak, którego używam teraz. Jest to przerobiony teksturpak Technoblade'a pod wyższe wersje, tak jak sami tutaj macie. Jest to naprawdę ładny teksturpak, bardzo mi się podoba. Generalnie co jest w nim fajnego, no to przede wszystkim to, że jest taki klasyczny, po prostu jest klasyczny i nie zmienia aż tak tego Minecrafta. Tak jak wcześniej na przykład miałem tego Barebones teksturpaka, Barebones, on był używany między innymi przy trailerach minecraftowych z dobrymi shaderami, to on wyglądał zupełnie inaczej, zobaczcie, on na przykład wygląda w ten sposób. To wygląda <laughs> zupełnie inaczej. To też jest oczywiście teksturpak, który bardzo często mogliście u mnie zobaczyć. Na bazie Barbonsa w ogóle był stworzony teksturpak pod box PvP. A mianowicie jakby Barbones był bazowym teksturpakiem, na którego tak naprawdę nakładało się różnego rodzaju sety i te tekstury, nie? Także taka ciekawostka, jak miałem te teksturpaki na boxa swoje. Natomiast ten teksturpak jest już taki bardziej, wiecie,
Ciasteczkowy, kolorowy, taki. Może nie.
nie, że ciasteczkowy, taki bardziej bajkowy, o, to chciałem powiedzieć. Weźmy sobie w ogóle, ej, ty, event, co jest? Event, co? Event został zakończony. O kurde.
Ale jazda. Ty, nie da się wejść na ten? Nie da się wejść na strefę eventową już? Ale ja... Dlaczego nie da się wejść na strefę eventową? Ale jazda, ty, ta strefa już działa jeszcze, czy już nie działa? Nie wiem, do kiedy miał trwać ten event, znaczy Boże, ten event wakacyjny. Ja jestem ciekaw, aż sobie zaraz to sprawdzę, jeszcze zaraz, żeby wam powiedzieć, bo aż to jest dla mnie ciekawe, że to nie działa. Ja pitole. Do kiedy to miało działać? Czekaj. Ty, to powinno działać dalej, chyba. Ty, to powinno chyba dalej działać, a już nie działa, albo może i nie, może to było po prostu tylko do końca lipca, że już sierpień to ciul, ty, bez kitu. Dziwne, że to nie działa, nie wiem dlaczego. Powinno śmigać, a nie śmiga, bez kitu. Się skończył? A, serio, ludzie piszą, że też im nie działa i że to się już niby skończyło. A, to dziwne giga, nie wiedziałem o tym. No właśnie nie było powiedziane też, ile to będzie trwało, albo ja po prostu tej informacji nigdzie nie wyczytałem. Z tego co widzę, tutaj też się nic nie da otworzyć. Tutaj chyba skrzynkę da się jeszcze tylko otworzyć. To ciekawa sytuacja. Dobra, nieważne, my dzisiaj nie o tym. Natomiast w gruncie rzeczy, z ważnych informacji jeszcze, z takich teksturpaków, które też jeszcze używałem, no tutaj miałem jeszcze pod anarchię na sety, to był na początku tamtego boksa, jak zaczynałem gierkę, no ale tutaj są pod 1.8 akurat dwa teksturpaki, także na to bym nie patrzył. Jeżeli chodzi też o samą sobie czcionkę, no to mogę ją wyłączyć, pokazać wam, jak bez tej czcionki wygląda moja gra, no bo jest to raczej tak basicowo, no wiecie, jak wygląda zwykły Minecraft bez tej czcionki, to jest ta taka czcionka minecraftowa, taka, no tamta jest taka, kurczę, dodaje takiego klimatu tej grze innego i mi się to bardzo podoba, mi się to bardzo podoba, nie wpływa ona jakkolwiek na FPS-y, także nie bójcie się o to. I też jak nakładacie teksturpaki, to no jak dacie sobie w ten sposób, to tak samo nie będzie problemu, żeby ta czcionka się załadowała, także tutaj nieważne, czy dacie nad czy pod. Ja zawsze daję tą czcionkę jednak nad, jednak jest to nakładka, czyli sobie daję po prostu tak i tak w teksturpakach, ale no i gram po prostu na takim zestawie, nie? Tak wygląda mój zestaw, jeżeli chodzi o teksturpaka. A teraz pokażę wam po prostu, jak to sobie pobrać, żebyście mogli sobie tak samo jak ja zrobić i cieszyć się super czcionką i super wyglądem Minecrafta. Okej, no dobra, to jestem już w swojej przeglądarce i teraz słuchajcie, musimy wpisać sobie RPG font Minecraft TXT. No i patrzcie, wchodzimy sobie w pierwsze na CurseForge'u, Super RPG Font Minecraft Resource Pack. Wchodzimy sobie tutaj, proszę ja ciebie, no i macie, to jest właśnie to. Link oczywiście do tego podrzucam wam w opis, także nie bójcie się, będziecie mieli oczywiście wszystko w opisie. To ma 2 miliony pobrań w ogóle to. No i widzicie, jak to wygląda, tu macie od razu pokazane, jak to wygląda. Są też inne nakładki, to nie musi być akurat <laughs> konkretnie ta na czcionkę, są też inne czcionki w nakładkach. Jak sobie weźmiecie w Resource Pack, po prostu wejdziecie i w tych, powiedzmy tutaj <laughs> modyfikacjach, tak to nazwijmy, wpiszecie sobie font, to powinny wam wyjść jeszcze inne nakładki. Macie, zobaczcie, Gothic Medieval RPG Font, macie Lynx Font, no macie najróżniejsze czcionki. Możecie sobie zrobić, że ta gra będzie wyglądała zupełnie, zupełnie inaczej. Macie retro fonta, no najróżniejsze. Możecie sobie poszukać, możecie sobie popatrzeć. Ja akurat wybrałem tą konkretną, bo bardzo mi się podobała.
Jest taka, no kurczę, nadaje takiego sznytu, takiego klimatu, tak jak już wam mówiłem, więc ja wybrałem tą, ale macie naprawdę ich bardzo dużo i ten wybór tutaj na tej stronie jest ogromny, na tym CurseForge'u, także polecam sobie to obczaić. Ja używam tego, to ma też chyba najwięcej pobrań, tak mi się wydaje. No nie, ta ma więcej, ale no, tak to wygląda. Jeżeli chodzi natomiast o tekstur packa, w bardzo podobny sposób również na tej stronie wpisujecie sobie po prostu, no chyba nawet chyba wystarczy wpisać Technoblade i wam wyjdzie. Jak sobie wpiszecie Technoblade i wam powinno wyjść. Nie, nie wyjdzie wam, bo wychodzą wam te przeróbki wszystkie. Wystarczy, że wpiszecie w takim razie nazwę tego tekstur packa, czyli wchodząc do Minecrafta, widzicie tą nazwę, czyli Tightfault, to po prostu sobie wpisujecie tą nazwę tutaj, o proszę bardzo, wpisujecie sobie Tightfault i proszę bardzo, macie tutaj, o, widzicie Revamp Edit by Carmette, to jest to, które ja pobrałem i sobie klikacie w tego tekstur packa, macie tutaj prezentację tego tekstur packa, plus do tego macie files, no to klikacie w files, tutaj macie różnego rodzaju wersje, game version, no i sobie wybieracie wersję, pod którą chcecie, ja akurat ta moja wersja się tam nie zgadza, załóżmy 1.19.2, no i to jak wgrać tekstur packa, myślę, że każdy wie, to już wam nie będę pokazywał, natomiast pokrótce wam tylko wyjaśnię, jeżeli naprawdę ktoś tego nie umie zrobić, choć mamy 2024 rok, jak można tego nie umieć zrobić? Wpisujesz, człowieku, tak, procent app data procent, klikasz procent app data procent, wychodzi ci twój folder z, no tutaj masz swój roaming, że tak powiem, z tymi z plikami, masz .minecraft, wchodzisz w .minecraft, scrollujesz w dół, masz tutaj resource packs, wchodzisz w resource packs i tutaj sobie wgrywasz tego texture packa i masz texture packa, tak? Także tyle w sumie. To nie jest nic trudnego. Także mam nadzieję, że teraz każdy już wie, czego używa CPotworek, jaki to texture pack, jaka to czcionka i że już rozwiałem wasze wątpliwości w tym temacie. Jeżeli macie do tej pory dalej jakieś pytania, bądź chcielibyście, żebym na przykład, nie wiem, zrobił odcinek, gdzie pokażę wam moim zdaniem, nie wiem, top 10 bardzo ładnych teksturpaków pod lifestyle'a bądź pod box PvP, które tak naprawdę są, no są genialne po prostu i nad którymi warto przysiąść i może wam się spodobają, to dajcie znać, czy byście chcieli takie odcinki. Mam w zanadrzu parę ciekawych teksturpaków, których wam nigdy nie pokazywałem, a są naprawdę bardzo ładne, pod na przykład lifestyle'a właśnie, takie czy to minimalistyczne, czy to bardziej futurystyczne. Dajcie znać, czy byście to chcieli. Ja już nie przedłużam, dziękuję wam za dzisiaj. Krótszy odcinek, bo po prostu chciałem odpowiedzieć na te pytania, bo pojawiają się bardzo często. No a jednak uważam, że gdzieś tam oczekiwaliście pewnie ode mnie tej odpowiedzi, także jak macie więcej jakichś pytań, piszcie śmiało, chętnie nagram dla was więcej takich filmów, w których po prostu odpowiem na jakieś nurtujące was pytania. Siemanko!